Dzień dobry. jedenastego lutego dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela czwartego lutego w Rozprzy odbyły się pierwsze halowe młodzieżowe zawody sportowo-pożarnicze powiatu piotrkowskiego. W zawodach udział wzięło dziesięć drużyn dziewczęcych i dwanaście chłopięcych. Klasyfikacja końcowa wyglądała następująco. Drużyny dziewcząt, pierwsze miejsce zespół z Proszenia, drugie z Jarost, trzecie miejsce przypadło zespołowi z Bujen. Klasyfikacja chłopców, pierwsze miejsce Gomulin, drugie Bujny, zaś podium zamknęła drużyna z Polichna. Wtorek, szóstego lutego. W powiecie piotrkowskim rozpoczęła się kwalifikacja wojskowa. Przed komisją wojskową powinno stawić się około sześciuset czterdziestu osób. W Ośrodku Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury w Piotrkowie Trybunalskim prezydent miasta wręczył nagrody laureatom konkursu Nie Przemocy w sieci. Była to jego druga edycja. Dzień wręczenia nagród nie był przypadkowy, ponieważ to szóstego lutego w całej Europie obchodzony jest Dzień Bezpiecznego Internetu. Środa siódmego lutego. Przed godziną dwudziestą pierwszą w Gościnnej w gminie Gorzkowice kierujący autem osobowym prawdopodobnie stracił przytomność i z dużą prędkością wjechał w ogrodzenie posesji. Kierowca był trzeźwy. Kwalifikowanej pierwszej pomocy udzielili mu strażacy z O S P Gorzkowice. Przekazali załodze ambulansu, który odwiózł go do szpitala. Czwartek ósmego lutego na ulicę Roosevelta w Piotrkowie Trybunalskim powrócił ruch wahadłowy. Wszystko za sprawą wznowienia prac na modernizowanym odcinku drogi. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prace zostały wstrzymane na odcinku od ulicy Wroniej do granic miasta ze względu na warunki atmosferyczne. Prace na tym odcinku powinny zakończyć się w maju bieżącego roku. Wykonawca zakłada jednak, że prace mają zakończyć się zdecydowanie wcześniej. Piątek dziewiątego lutego. Do zderzenia dwóch samochodów osobowych doszło po południu na Armii Krajowej w Piotrkowie Trybunalskim. Jeden z kierowców zatrzymał się przed przejściem dla pieszych, aby przepuścić pieszego, który nagle wtargnął na pasy. Natomiast drugi z kierujących nie dał rady wyhamować i uderzył w tył auta. Sprawca kolizji został ukarany mandatem. Sobota dziesiątego lutego. W Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Moszczenicy odbył się koncert karnawałowy pod tytułem Powróćmy jak za dawnych lat. W jego trak- w jego trakcie publiczność mogła usłyszeć mieszkankę gminy Lidię Smuga. Towarzyszył jej band jazzowy Standard Jazzy. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.